Co mam powiedzieć o tej grze, widzowie? Ta gra była nagrywana tak, widzowie, że to są normalnie aktorzy. Teraz to ja się, widzowie, muszę skupić. Poczekajcie, ja sobie... Ojej. Ojej. Ja mówię, ja już wyszedłem z formy, widzowie, z grania, powiem wam. No pierdolę. No. No, poczekajcie, ja się... No mam tam chujową tą klawiaturę, powiem wam. Tą chujową klawiaturę, widzowie. Poczekajcie, widzowie, bo ta klawiatura jest tak chujowa, powiem wam, że to jest poezja, powiem wam.
Tam.
Ja pierdolę, no widzowie, to jest właśnie to, co ja mówię, z tą klawiaturą mam chujową. Mówię ta klawiatura, kurwa, nie. Widzowie, ja nie, bo to jest klawiatura do dupy, a nie klawiatura, kurwa.
Bartek. 4 złote. Jak graj to recenzuj, ja dziś te.
Ja, to jest do dupy ta klawiatura jest. Jest do dupy ta klawiatura.
I chyba tam.
Powiem wam, widzowie, że ona jest, kurde, nie na mojej palce. No ja pierdolę, nie lubię, widzowie. Jest do dupy ta klawiatura. O, teraz kurde lepiej trochę. Wyszedłem z formy, widzowie, z tego grania. Do dupy jest też fakt, że widzowie klawiatura. Poczekajcie, widzowie, coś sprawdzę. Kurwa, no. Wy, widzowie, też sobie wymyśliliście streamy z gier, kurwa, jak ja, widzicie. Ja nie lubię, jak coś się robi i gada. Ja rozpierdalam, bo ja się nie mogę skupić w ogóle na widzowie nagraniu, ani nic, tylko kurwa na komentowaniu waszym. Czekajcie, czekajcie, widzowie. Mówię, no.
No wiedziałem, ja pierdolę, gość, to jest to, co ja mówiłem, że nie lubię grać tak, zaraz będziecie komentować chujowo na pewno, nie lubię tego, kurwa. I dlatego nie robię, widzowie, z gier w ogóle, bo ja nigdy jakoś do gier powiem wam, że... Jezus Maria. Nie, powiem wam, widzowie, to jest chujowy stream. Jest chujowy stream i pierdolę taki stream, widzowie. Nie, ja już nie będę streamu z gier, bo pierdolę to. Bo to jest nie chuj grania. Nie, pierdolę, widzowie, pierdolę to, pierdolę to. To no, widzicie jakie... Wiecie o tym, widzowie, że ja kurwa już tyle lat, kurwa, już ponad 10 lat, kurwa, nie gram. No, wiedziałem. Chujowa klawiatura. No, pierdolę. No, zaraz się wkurwię, przerwę tego streama, bo mnie wkurwia. Pierdolę to, pierdolę i chuj. Strasznie mi się już kończy, kurwa. No jeszcze coś się, kurwa, załączyło. Pierdolę. Urak to kurwa straszka, kurwa. No sorry, to kurwa. Liczysz, że ja... Dobra, pierdolę, widzę, kończę z tego. Kurwa, pierdolę to. Pierdolę to. To nie ma sensu, kurwa. Ja się będę wkurwiał, widzowie, i to na chuj mi to będzie. Już to mnie wkurwia. Chcieliście temat z gier, to macie, kurwa. Pierdolę to. Ta pierdolę to. Kurwa, ty robisz streama, kurwa, bo ludziom się chce, ja już ponad tyle lat, kurwa, nie gram. Pierdolę to. Do dupy jest klawiatura, kurwa, i tyle. Mogę sobie pocałować w dupę. Jest do dupy, można to wywalić tą klawiaturę. Tyrana, że kurwa, naciskacie, widzowie, żeby grać, grać, kurwa. A pierdolę to. No co, no gościu się na mnie patrzysz, do dupy jest ta klawiatura, kurwa. Jest do dupy ta klawiatura. Nie namawiajcie kobra do grania, bo później pierdolicie głupoty, widzowie, że koń nie pracuje, a tylko gra, kurwa. Nie ciągnij, nie ciągnij mi tego, bo powyrywasz mi wszystko. Na razie nie ciągnij, bo mi powyrywasz. Nie ciągnij, mówię, bo mnie widzisz. No dobra, zobaczymy, jak wyjdzie. Dobra, już wszystko już wiem.
Cops right away.
A jak ktoś angielskiego nie zna?
Too.
Jest today, tego typu.
Masz donejta za dobry skrym uszata małpo. Używaj hamulców geju i nie grzeb w ustawieniach, bo i tak nic nie rozumiesz. Na miłość boską zmień kamerę, Tigerku.
Tu się zaczyna już, widzowie, cała akcja właśnie tego wszystkiego.